Cześć i czołem, z tej strony Wasz ulubiony behawiorysta Michał Dąbrowski, a dzisiaj porozmawiamy o tym, jak dbać o Wasze mikro i małe psy. Pies domowy, czyli Canis familiaris, to najbardziej zróżnicowany ssak, który chodzi po naszej planecie. Jeżeli mamy rasy, które możemy z łatwością zmieścić na jednej dłoni i rasy, które rozmiarem zbliżają się bardziej do kucyka niż do konia, to wiemy, że ta rozbieżność chociażby pod względem gabarytów jest ogromna. Dzisiaj skupimy się na tych rasach, które możemy z łatwością podnieść, czyli rasach mikroskopijnych i małych, i opowiem Wam, jak trener czy behawiorysta powinien podejść do takich psów w trakcie pracy behawioralnej i jak opiekun, czyli Wy, powinien dobrze o takie małe rasy zadbać i na co szczególnie zwrócić uwagę na podstawie moich własnych doświadczeń z pracy z opiekunami psów. Nasz materiał zaczniemy od punktów wyjątkowych. Dlaczego małe psy są w pewnym sensie psami specjalnymi, o specjalnych potrzebach, a na koniec powiem troszeczkę o podobieństwach, które łączą je z pozostałymi przedstawicielami tego gatunku. Zacznijmy od doboru szelek i smyczy. Mówię szelek, dlatego że małe psy i psy mikroskopijne raczej powinny chodzić w dobrze dopasowanych szelkach typu guard czy takich bezuciskowych, ale takich, które będą wygodne i fizjologiczne, tak żeby nacisk spowodowany chociażby pociągnięciem takiego małego psiaka za smycz albo tego, że sam pies pociągnie na smyczy, nie spowodował dyskomfortu, a przez to też uszkodzeń w obrębie szyi. A zatem lepszym wyborem będą dobrze dopasowane szelki niż obróżka dla takich małych psów, a szczególnie dla psów ras brachycefalicznych, czyli tych, mówiąc najprościej, w bardzo dużym uproszczeniu, o zmienionym kształcie czaszki, spłaszczonej buzi, spłaszczonym pysku. Dla tych szczególnie powinniśmy dbać o to, żeby dobrze dobrać wygodne szelki. Jeżeli chodzi o smycz i o linkę, to tutaj to, co najbardziej rzuca mi się w oczy, gdy widzę maluchy chodzące na spacerach, to smycze, które są zbyt ciężkie. Smycze, które są ze zbyt grubej taśmy albo mają przypięte bardzo ciężkie metalowe karabinki, przypięte do szelek czy do obróżek, co w tym wypadku kotwiczy psa i powoduje, że ten ciężar bardzo często, jeżeli mamy szelki, on powoduje, że przekręca nam szelki w lewą albo w prawą stronę i pies nie idzie w równo założonych szelkach, tylko ten karabinek ciągnie bardziej na jedną ze stron, co sprawia, że spacer dla psa jest mało wygodny, a sama smycz staje się pewnego rodzaju ciężarem, który sprawia, że pies nie idzie fizjologicznie. Dlatego jeżeli chodzi o dłuższą linkę, czy o po prostu codzienną smycz, której używacie, ona powinna być wykonana z cienkiej taśmy, tak żeby była jak najlżejsza, a dodatkowo powinna mieć możliwie lekki, ale wciąż wytrzymały karabinek, który przypinamy do wygodnych szelek naszego psa.
Kolejna sprawa to ciągnięcie na smyczy. Małe psy bardzo często ciągną na smyczy, ale dużo rzadziej z tym problemem opiekunowie zgłaszają się do behawiorysty czy trenera. Dlaczego? Bo jeżeli pies waży kilogram albo dwa, to umówmy się, że to ciągnięcie na smyczy nie jest uciążliwe dla opiekuna. Taki mały pies nie pociągnie w taki sposób, że wyrwie nam przysłowiową rękę z barku albo nie spowoduje, że poślizgniemy się na lodzie. Nie mają po prostu tyle siły w porównaniu do opiekuna. Dlatego ten problem nie jest często zgłaszany, ale te psy też bardzo często ciągną na smyczy. I powodem numer jeden, dlaczego małe psy ciągną na smyczach, jest zbyt krótka smycz czy zbyt krótka linka, na której taki psiak wychodzi. I teraz bardzo ważne. Taki pies, który jest nawet kilkadziesiąt razy drobniejszy od opiekuna, od człowieka, który idzie obok niego, wcale nie chce i nie jest to dla niego ani wygodne, ani komfortowe, ani naturalne iść obok nogi opiekuna. Dlatego kolejna różnica, którą wprowadzam w treningu małych psów, jest taka, że nawet jeżeli pies mieszka w dużym mieście, chodzi w tłumie, to nie wymagam od niego opanowania takiej kompetencji jak chodzenie po lewej czy po prawej stronie opiekuna idealnie przy nodze. Oczywiście, że w wypadku dużych i średnich psów to ma gigantyczne znaczenie, zwłaszcza jeżeli mieszkamy w mieście, w bardzo zaludnionej przestrzeni, gdzie często przechodzimy przez pasy albo wchodzimy w jakieś miejsca publiczne. Ale w wypadku takich mikro i małych psów, tak bliskie stąpanie obok mnie na spacerze, obok mojej nogi, tak jak wymagam od mojego owczarka australijskiego, może się wiązać z tym, że one będą bardzo zestresowane i przerażone. Bo o ile niechcący nastąpię na łapkę mojego większego czy średniego psa, o ile on wchodząc pod moje nogi wejdzie i dostanie ode mnie piszczelem czy kolanem, niechcący oczywiście wbiegając gdzieś pomiędzy moimi nogami, to może poczuć dyskomfort, może go to w jakiś sposób zaboleć, może się tego wystraszyć. Ale mały albo taki mikroskopijnych rozmiarów pies, w momencie, kiedy narażony jest na taką kolizję z nogami opiekuna, dosłownie ryzykuje życiem. Dlatego bardzo często te psy chcą iść znacznie dalej od nas. Znacznie dla takiego psa to może oznaczać metr, półtora, a może 2 metry, które już zapewnią mu względny komfort i spowodują, że będzie im się dużo lepiej spacerować i nie będą miały potrzeby ciągnięcia tak bardzo na smyczy, by uciec spod nóg opiekuna. Taki skrajny przypadek, który pamiętam, to kiedy szedłem w zeszłym roku w parku, widziałem matkę, która pchała wózek z dzieckiem, a do tego wózka, do jego rękojeści była przywiązana bardzo krótka smycz z małym psem rasy mops. I ten mały mops nieustannie w trakcie spaceru ciągnął w bok, uciekając spod kół tego wózka, bo koła od wózka były w zasadzie większe od niego samego. A pies był tak krótko przywiązany do tego wózka, że szedł w odległości dosłownie 20-30 cm od pojazdu. A to oznacza, że był wystraszony, jechali po żwirku i odpryskiwał tam piasek, żwirek spod kół tego wózka, a on po prostu chciał się znaleźć dużo dalej od niego. Ale opiekunce to nie przeszkadzało, bo ona nawet nie czuła tego ciągnięcia, ba, może to ciągnięcie nawet pomagało jej przemieszczać dzieciątko w wózku do przodu. Uważajcie na to i nie wymagajcie od swoich mikropsów, chyba że w jakichś szczególnych sytuacjach tego, żeby trzymały się tak blisko Was. Jedna chyba z najczęstszych uwag, jakie daję opiekunom psów, mikropsów na konsultacjach, to nie upupianie swoich czworonogów. Przez to upupianie rozumiem bardzo częste podnoszenie, przenoszenie, przekładanie, przestawianie tego psa z różnych miejsc w mieszkaniu, albo wręcz noszenie go ze sobą po domu, kiedy przemieszczają się opiekunowie z jednego pomieszczenia do drugiego. Ile razy widziałem taki obrazek, że opiekunka z psem siedziała na szerokiej kanapie i po prostu w zasadzie nawet nie myśląc o tym, nawykowo, kiedy pies tylko wstawał i chciał gdzieś przejść na drugą stronę, ona chwytała go po prostu za brzuch i przekładała na drugą stronę. Kiedy ten chciał odpocząć, poleżeć, ta brała go na przykład na ręce, kładła sobie go na kolana i zaczynała go głaskać po głowie. A potem po prostu, jak już skończyła głaskać albo już nie chciała, to po prostu brała go i odstawiała znowu w drugi kąt. Taka manipulacja, takie odbieranie sprawczości i fizyczności naszym psom bardzo ingeruje w ich komfort, pewność siebie i relacje z opiekunem. Dużego psa czy średniego leżącego w ten sposób na kanapie nie podnieślibyśmy w ten sposób i nie przerzucilibyśmy na drugą stronę mebla. Uważajmy na to i wymagajmy też od naszych psów pewnej sprawczości, co będzie podnosiło poziom ich pewności siebie i nie będzie właśnie w ten sposób upupiało psów, które będą czuły się tylko przekładane z kąta w kąt. Takie postępowanie może poważnie zaburzyć ich potrzebę bezpieczeństwa. Tym bardziej, jeżeli robimy to nie wtedy, kiedy one nas o to podniesienie i czy przełożenie proszą, tylko w momencie, kiedy spokojnie odpoczywają, a my podchodzimy, bo akurat mamy ochotę się z nimi pobawić czy pogłaskać. Bardzo często wtedy opiekun nie zaprasza psa do interakcji poprzez usiądnięcie na podłogę, zawołanie psa do siebie, tylko podchodzi do niego i od razu bierze go na ręce, wybijając go z drzemki czy z odpoczynku. Nie róbmy tak, bo to będzie podburzać pewność siebie naszego czworonoga. To będzie sprawiało, że on będzie mniej chętny do podejmowania interakcji z nami. Wie bowiem, że nie ma wyboru i nie ma decyzyjności w tym, co się z nim wydarzy, bo i tak, jeżeli będziemy chcieli, to podniesiemy go i przełożymy na drugą stronę mebla. A skoro jesteśmy przy meblach w domu, moi drodzy, to przy małych i mikropsach trzeba szczególnie zwrócić uwagę na jeszcze jeden aspekt, czyli wchodzenie i schodzenie z wyższych mebli. Jeżeli wasz pies może spać z wami w łóżku, albo z radością korzysta z kanapy, albo z fotela, to w porządku, nie mam z tym problemu, ale problem zacznie się wtedy, kiedy mebel jest znacznie wyższy od psa, a on wskakuje na niego po prostu z poziomu podłogi. Dla mikropsa, który ma wysokość w kłębie 15-20 cm, Wskoczenie na wasze łóżko, gdzie materac jest na wysokości 60, czyli 3 razy wysokość naszego psa, może już stanowić bardzo poważne wyzwanie. I ja nie mówię o psach, które są świetnie przygotowane motorycznie, które uprawiają sporty kynologiczne, które są rozgrzane i po ćwiczeniach. Ja mówię o sytuacji, kiedy wstajecie sobie nad ranem, wasz pies spał z wami w łóżku i pierwsza większa aktywność tego psa to jest zeskoczenie z 3 razy wyższej od niego wysokości na podłogę. Najlepiej, żeby na tej podłodze jeszcze było ślisko, czyli panele, twardą, śliską powierzchnię podłogową. I zeskoczenie tego psa z tak dużej wysokości naraża jego nadgarstki, łokcie, barki, kręgosłup na duże przeciążenia, co finalnie spowoduje dużo wcześniej niż w ogóle powinny wystąpić, jeżeli problemy ze stawami, z kręgosłupem, w ogóle problemy zdrowotne związane z układem ruchu, bo również mięśnie mogą w tym wypadku ucierpieć, zwłaszcza kiedy mówimy o wskoczeniu w drugą stronę, czyli kiedy mamy wskoczyć na fotel czy na kanapę, zebrawszy się po prostu siłą naszych mięśni, mówię tutaj o tych małych psiakach, i wskoczenie na dużo wyższą wysokość. Na to uważajcie i wykorzystujcie schodki, wykorzystujcie takie pięterka, które są do tego, żeby pośredniczyć w tych skokach i podstawcie je w tych miejscach, w których pies najczęściej używa do wypoczynku. Przy fotelu, przy kanapie czy przy waszym łóżku. Możecie też nagradzać swojego psa za to, że wykorzystuje te schodki czy te stopnie do wskakiwania na górę i schodzi z nich albo wchodzi, wykorzystując je na górę, wzmacniając to chociażby smakołykami, po to, żeby częściej wybierał tę drogę i nie zaskakiwał nawykowo tak, jak już to ma w zwyczaju. To bardzo odciąży jego układ ruchu, a jeżeli do tej pory nie mieliście takich schodków i wasze psy skakały z dużych wysokości, to być może jest to bardzo dobry moment, żeby umówić się do psiego fizjoterapeuty albo ortopedy i sprawdzić, czy z tym układem ruchu naszego psa jest na pewno wszystko ok. Bardzo dużo problemów behawioralnych, takich nawet jak agresja w wypadku małych psów, bierze się właśnie z pogarszającego stanu zdrowia, najczęściej układu ruchu. Jeszcze jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, kiedy trenujecie z małym mikropsiakiem, to bierzcie pod uwagę, jakiego rozmiaru smaki wybieracie do treningu. Weźmy sobie smaczki Brita. Dla porównania mam tutaj linię Crunchy, która ma dosyć duże i co więcej chrupiące smakołyki, oraz linię funkcyjną. Tutaj akurat w tym wypadku fioletowy kolor oznacza smaczki anti-stres z dodatkiem krewetki. I teraz, moi drodzy, różnica w rozmiarze tych dwóch smakołyków jest gigantyczna. Jest kluczowa, ponieważ powiem Wam szczerze, że pomiędzy tym crunchy, który mam tutaj z tej strony, no on spokojnie jest rozmiaru 5-6 tych mniejszych smakołyków, które dzięki swojej plastyczności ja wciąż mogę podzielić na dwa mniejsze. Czyli zamiast jednego takiego dużego chrupka, który jeszcze ma strukturę taką chrupiącą, mam 12 małych, miękkich smakołyków, które mogę wygodniej podać w treningu małemu psu, a on może je wygodniej zjeść, zamiast stać i chrupać przez dłuższy czas po podaniu każdorazowo smakołyka. Co najważniejsze, będę tych smaczków mógł również podać więcej w treningu z małym psem, z tego względu, że jeden taki chrupek będzie miał dużo więcej kalorii niż jeden taki drobny. A zatem mogę podać więcej takich smakołyków w treningu, a mojemu psu będzie znacznie wygodniej przełknąć, pogryźć takie drobne smaki niż takie duże, chrupiące. Te zostawmy dla psów ras średnich i dużych. To takie najczęstsze tematy, gdzie trzeba zwrócić szczególną uwagę na malucha i na które bardzo często kładę nacisk na moich konsultacjach behawioralnych. Ale są też podobieństwa, o których opiekunowie małych psów czasami zapominają. A więc, moi drodzy, pierwsze takie podobieństwo to tak samo jak u dużych i średnich psów, małym psom jesteśmy winni skuteczne odczytywanie ich komunikacji. Nasze małe psy komunikują się równie skutecznie co średnie i duże, ale opiekunowie bardzo często ignorują te komunikacje, powodując często nawet komunikaty agresywne u naszych czworonogów. Nie wiem, czy wiedzieliście, ale najczęściej w gabinecie weterynaryjnym gryzą czy atakują lekarza weterynarii czy opiekuna właśnie najmniejsze psy. Dlaczego? Bo jeżeli duży pies, nazwijmy sobie groźniejszej, bardziej niebezpiecznej rasy, wysyła nam sygnał taki jak warczenie, to już coś dla nas znaczy, bo wiemy, że jeżeli przekroczymy pewną barierę, pewną granicę komfortu tego psa, to on może pójść dalej i może nam zrobić poważną krzywdę. Natomiast jeżeli kilogramowy York warczy na opiekuna, który chce go podnieść na stole u weterynarza, to co z tego? Nawet jak ugryzie, to po prostu tam dziamgnie, nic się nie stanie aż tak strasznego. Ale to nieprawda, bo mały pies też może ćwiczyć skutecznie trening medyczny. Mały pies również powinien przez opiekuna mieć odczytywaną skutecznie komunikację, tak żeby nie dopuszczać do zachowań agresywnych, bo to zaburza poważnie jego relacje z opiekunem, powoduje stres u weterynarza i podburza jego poczucie bezpieczeństwa, które jest jedną z najważniejszych, jeżeli nie najważniejszą potrzebą naszego czworonoga. Kolejna rzecz, która jest warta uwagi i jest podobna zarówno dla małych, jak i dla dużych psów, to potrzeba eksploracji. Potrzeba eksploracji terenu, czyli po prostu spacery, na których pies będzie mógł swobodnie węszyć. Niestety wiele moich konsultacji z małymi psami, z Maltańczykami, Yorkami, z psami rasy Chihuahua, okazuje się, że te psy mają dużo krótsze spacery w ciągu dnia niż powinny w stosunku do swojego wieku i kondycji fizycznej. Mało tego, że w domu rozłożone są podkłady toaletowe, bo jeżeli jest kiepska pogoda, jest chłodno, albo po prostu opiekun nie ma czasu To przecież to jest mały pies i on nie musi chodzić na długie spacery, on nie musi węszyć tak jak duże psy. To nieprawda. Małym psom również jesteśmy winni spacery odpowiednio do ich kondycji, formy i takie spacery, które będą zaspokajały ich potrzeby toaletowe na cały dzień. Nie jest dobrym rozwiązaniem rezygnacja ze spacerów z takimi psami na rzecz mat toaletowych. A skoro już jesteśmy przy toalecie, mały pies robi małą kupę, ale mała kupa na spacerze również wymaga sprzątnięcia. Opiekunowie małych ras bardzo często są przekonani, że skoro ich pies produkuje mikrokupę, to wcale nie trzeba jej podnosić, bo umówmy się, trudno ją znaleźć w trawie, nikt na nią nie zwróci uwagi. I no właśnie. O ile takie bomby zostawione przez duże psy i przez nieodpowiedzialnych opiekunów na środku trawnika są widoczne już z daleka, to niestety, ale najczęściej opiekun, który chce iść i posprzątać po swoim zwierzaku, wejdzie właśnie w kupę mikropsa, co i tak spowoduje, że trzeba będzie umyć buty i najemy się troszeczkę stresu na porannym spacerze przed pracą. Dlatego niezależnie od rozmiaru Twojego psa, jeżeli korzystasz ze wspólnej przestrzeni, to posprzątaj po nim na spacerze. Widzimy się w kolejnym odcinku. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia.